Ostatnio wpadło mi w ręce to urządzenie. Muszę się Wam przyznać, że nie pomyślałem w ogóle w pierwszej chwili o samochodach cywilnych, tylko znalazłem jego dużą rolę w motosporcie. Wiecie, jadę na wyścigu, uderzam kołem, czuję, że straciłem geometrię, wracam do parku serwisowego, mam bardzo mało czasu przed kolejnym wyjazdem. A zaletą tego urządzenia jest to, że działa w każdych warunkach, nawet polowych, i przy jego pomocy jesteśmy w stanie bardzo szybko znaleźć, który z elementów jest uszkodzony i zagraża dalszej jeździe. Zobaczcie, jak się łatwo to urządzenie montuje.
Fachowo ten sprzęt nazywany jest szarpakiem ręcznym. Wystarczy docisnąć jego ramiona do opony przy pomocy wygodnego w użyciu dużego koła z korbą.
Zwróćcie uwagę na to, że koło stoi na podłożu. Najechałem na podjazdy tylko po to, żeby Wam pokazać, jak podczas tego badania będzie zachowywało się zawieszenie. No ale do sprawdzenia luzów koło musi być obciążone, musi znajdować się w swojej naturalnej pozycji pracy, bo tylko tam, głównie tam, robią się luzy. Jeżeli byśmy podnieśli samochód i koła by zwisały, wtedy elementy ruchome znalazłyby się w miejscu, w którym najrzadziej pracują i tam wcale nie musi być luzów. Teraz zakładam tą rurę. Zobaczcie, jak długie ramię zrobi się na tym urządzeniu. Dzięki temu będziemy mogli wygenerować potężną siłę na zawieszenie. Jest siła. Ale słuchajcie, ciężko będzie ruszać kołem i sprawdzać, co dzieje się z zawieszeniem, dlatego do tego testu potrzebna Wam będzie druga osoba. Ja drugiej osoby nie mam, no ale mam kamerę i to będzie moje oko. Zapraszam. To urządzenie jest genialne w swojej prostocie, dlatego że jesteśmy w stanie zadziałać siłą w dowolnym kierunku i wygenerować dokładnie kierunek siły taki, jaki jest naturalnym kierunkiem dla pracy koła podczas jazdy. Na przykład, jeżeli byście chcieli kostkę brukową, bo tylko stuki słyszycie wtedy, kiedy jedziecie po kostce, to proszę bardzo, kostka brukowa.
Proszę bardzo, kostka brukowa. Jeżeli stuki podczas hamowania, wtedy musimy zadziałać bardziej jednostajną siłą. Czy ktoś z Was już może zauważył, co tutaj jest uszkodzone? Jeżeli nie, to zerknijcie jeszcze raz i zwróćcie uwagę na sworzeń zwrotnicy.
Odgłos stukania i luz pojawiają się ewidentnie w tym oto miejscu.
No i tu już wiadomo, sworzeń do wymiany. Jeżeli komuś spodobało się to urządzenie, to niestety kosztuje 1500 zł. No i właśnie ze względu na cenę, z tego co pamiętam, pierwszy raz swój felieton kieruję do mechaników, a nie do użytkowników. I wierzcie mi, to urządzenie sprawdzi się tak samo dobrze, jak dużo droższe hydrauliczne.